w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Come. Uh, please come. No i piękny utwór, powiem Państwu.
To chciałem, to chciałem powiedzieć.
Na luźnej strunie Radio Wnet oczywiście niniejszym upoważniam, żeby na swoją listę zaciągało wszystkie utwory wysyłane przeze mnie. Wysyłam utwór gotowy, wysyłam za X, można korzystać, jakby się podobało komuś w innej audycji. Jako podkładka. Czy słychać mnie jakoś?
To, to, to bardzo często robimy.
Tak?
Słychać cię bardzo dobrze.
A, bo wybudowałem nowe studio, wybudowałem trochę duże słowo, zaadaptowałem kawałek budy, żeby kamerę podłączyć, ją ustawiłem, dokonałem prób, kupiłem kawałki boazerii, żeby przybić za plecami, żeby było jakoś schludniej i ładnie. Taki stary szałerek, jak u nas na Kociewiu mówią, gdyż chciałem w tej audycji siedzieć twarzą na południe, żeby Yuma była z prawej, a Nogales było z lewej i żeby słońce świeciło na mnie. Teraz mikrofon nie zasłania mi twarzy, jest trochę z boku i właśnie się zastanawiam, czy akustyka będzie przyzwoita. Jest nowe studio, możemy otwierać radio z telewizją, jakby Krzysztof Skowroński chciał. A teraz proszę pana w stronę Chin, czyli na lewo w stronę Nogales, czyli czy w stronę Yumy.
A nie Trumpa, o Trumpie. O...
Dobrze, czyli w stronę Yumy na prawo.
To na prawo.
Bo Trump na prawo u mnie leży. Proszę bardzo. Jak sobie Trump, czy Ameryka szerzej radzi z koronawirusem? Proszę pamiętać o tym, że Ameryka jest krajem prywatnym, prywaciarzy, a nie ma gospodarki państwowej. W Europie, kiedy myślimy o Europie, to zawsze nam się, zaczynamy od Polski i wiemy, że są państwowe spółki, był P R L, wszystko było państwowe i mamy takie przeświadczenie, że państwo powinno zarządzać również gospodarką. W Ameryce tego nie ma. Trump ma y, taką zdolność i umiejętność z czasów, kiedy był biznesmenem, ciągle nim jest jeszcze, koleguje się z różnymi bogatymi i zwołał przeróżnych bogatych, kluczowych w zwalczaniu koronawirusa, żeby oni jako przedsiębiorcy prywatni pomogli własnemu państwu przetrwać tę chińską pandemię. I teraz przybyli do Trumpa w zeszłym tygodniu szefowie, których on zna z imienia, nazwiska od wielu lat ich zna, to są też jego kumple przy okazji, niektórzy jego konkurenci, ale wszyscy się znają, popijali szampana tu i ówdzie. Google przyszły, Walmart przyszedł, czyli taka nasza Biedronka, Target, czyli taka nasza Żabka, Walgreens, sieć aptek, Roche przyszedł, Polfa powiedzmy sobie, E, I zrobili zebranie, co robimy z naszym krajem. I ci wszyscy prywaciarze, tak jak Orlen jako spółka państwowa rzucił pieniądze na samoloty, żeby Polaków zwieźć. Ameryka też zwozi swoich obywateli, czyli do Europy latać nie wolno, ale jak Amerykanin chce wrócić do kraju, to może wrócić. Zatkało się pięć lotnisk przez to. Chwilowo wszystkim mierzą temperaturkę i zachęcają do kwarantanny. E, <clears throat> Prywatni przedsiębiorcy przyszli do Trumpa. Potem zrobiono konferencję prasową na ten temat, jakie działania będą podejmowane i się dogadali bardzo szybko. Właściciel Walmarta powiedział, udostępniamy nasze parkingi, bo wszyscy w całym kraju wiedzą, gdzie jest najbliższy Walmart. Parkingi mamy największe w kraju, żadne inne sklepy nie mają takich dużych parkingów, więc nie trzeba być gęsto do siebie i tam będą e, ustawione namioty i będzie drive-thru, czyli będzie przejeżdżanie przez taki namiot i tam ci zrobią test na koronawirusa. Inne przedsiębiorstwa dołączyły się z tym, co kto miał, a Trump ich wybrał celowo. Na przykład Google przyszły oraz firma telefoniczna A T and T i ogłosiły, że zdejmują z twojego kontraktu, jakikolwiek masz, wszelkie ograniczenia na przesył danych, bo jeżeli mielibyśmy siedzieć w domu, to potrzebujemy większego przesyłu danych. Jeżeli mielibyśmy pracować z domu, to potrzebujemy większego przesyłu danych. Ogólnie, jeżeli chcemy wejść na jakąś stronę rządową i sprawdzić, czy ja jestem chory, czy zdrowy po tym, jak przejechałem przez namiot i zrobiłem sobie test, potrzebny jest duży przesył danych. I te firmy, które się tym zajmują, odblokowały plany, tak zwane, czyli kon- w kontrakcie jak masz napisane, że ograniczymy ci do jednego giga, to teraz to ograniczenie znika oraz wszędzie, gdzie się da, technologicznie przyspieszono prędkości przesyłu danych. To są decyzje, które te wszystkie firmy coś kosztują, ale jednocześnie one powiedzą, no to jest nasz kraj i chcemy się przyłożyć do tego. E, <clears throat> bardzo ciekawa konferencja prasowa. Trump występował tam jako gospodarz, mikrofon przekazywał. Właściwie był jak woźny w Senacie. Najpierw sam przemówił jako ojciec i gospodarz, a potem tych wszystkich innych ludzi puszczał do mikrofonu, mówił, tu firma Google państwu coś powie. Jak ktoś był niższy od niego, to obniżał mikrofon, bardzo elegancko to wyglądało i w czasie tej konferencji prasowej z, z największymi przedsiębiorcami giełda od razu poszła w górę. W ciągu siedmiu minut ponad dziewięć procent poszło w górę. Giełda oczywiście skacze w, jak chory, jak choremu gorączka, w górę, w dół, szaleństwo na giełdzie, ale od tego się na giełdzie poprawiło wszystkim. Szkoły, uniwersytety, sport, imprezy, delegacje służbowe, konferencje, wszystko poodwoływane, czyli będzie to miało zły wpływ na biznes i Trump się tym też zajmuje.
Nasza władza wspomniała o tym, że składek do zusu nie musisz płacić albo możesz zapłacić później. Nie wiem, czy to już zadziałało, ale było tak wspomniane tylko. Natomiast Trump poszedł inną ścieżką. Zrobił to, co od niego zależy. Powiedział moratorium na podatki przez jakiś czas. Czyli mały człowiek, który jest u pana Cejrowskiego zatrudniony na pensję, dostanie do ręki w tym trudnym okresie całą pensję, a władza federalna nie będzie odsysała podatku. Swój podatek daje w prezencie obywatelowi. Najszybsza możliwa pomoc, bo zamiast wysyłać do Waszyngtonu czy do Warszawki i potem dostawać zasiłek z powrotem, to uproszczono to wszystko, moratorium podatkowe. I tam odsetek kredytowych nie trzeba spłacać różnych i tak dalej. Poumarzano co się da, żeby zostawić forsę w rękach ludzi, którzy na jakiś czas przestaną pracować. No jak ktoś jest kelnerką w restauracji czy kucharzem, a w restauracji pusto albo restauracja będzie zamknięta w danym stanie, no to ja nie mam pieniędzy wtedy. No to dostanę czek i z tego czeku spora część zostanie też u mnie, bo nie pojechała do Waszyngtonu. No i w związku z tym, że ropa spadła, pamiętajmy, że cały czas jest wojna między Arabią Saudyjską a Rosją o ceny ropy i się kłócą, kto ma obniżyć bardziej. Ropa spadła, Trump natychmiast skorzystał z okazji i odnowił strategiczne zapasy ropy naftowej w Ameryce. Ponieważ ropa jest tania, to mało wydał publicznych pieniędzy na to i po korek wszystkie strategiczne zapasy zapełnił. W Polsce uważam też powinniśmy i gaz, i ropę nalać do zapasów strategicznych jakichś i po prostu tam trzymać. To się nie zepsuje, nie spleśnieje. Powinniśmy to trzymać na taki czas, gdyby ustały dostawy, gdyby Ruscy zakręcili korek i tak dalej. Teraz jest okazja, żeby właśnie tanią ropę skupić za pieniądze rządowe. Pojawiła się kwestia respiratorów w Ameryce, w Polsce też się pojawiła. Rząd polski, patrzę na prawą stronę, kupuje gdzie się da respiratory. No, kłopot polega na tym, że się nie da, bo Polska respiratory przestała robić. Yy, od dwudziestu lat kupujemy różne rzeczy w Chinach. I to jest kłopot. Kupujemy gdzie się da, ile się da, ale nie ma. Bo wcześniej nie było aż tyle potrzebne, więc to, co już zdążyło z Chin do, do Europy przypłynąć, to, to jest, a nowe nie płynie, a Chińczycy jak będą chcieli, to przyślą, a jak nie, to nie. I w związku z tym będzie kłopot z respiratorami. W Ameryce, żeby złagodzić ten kłopot, oni są w podobnej sytuacji, uruchamia się linie produkcyjne, zwala się coś z linii produkcyjnej, co, co tam było produkowane, a jest mniej potrzebne. Zwala się, powiedzmy, pralki, dobra, na razie pralek nie robimy, jeżeli jeszcze gdziekolwiek robiliśmy pralki, i y, przestawiamy produkcję na robienie amerykańskich respiratorów. Y, ogólnie w tym kontekście Polska się powinna też zastanawiać nad tym, co jeszcze możemy zrobić u siebie. Tak będzie droższe niż chińskie, ale będzie.
I to jest w ogóle myślenie, prowadzę trochę w lewo w kierunku tej kupy kartek chińskich, to jest ogólnie myślenie nieglobalistyczne, że skoro jest taniej tam zamówić, to tam zamawiajmy, tylko to jest myślenie o sobie. Nie mogę być uzależniony w stu procentach od dostaw, od potencjalnego wroga albo od ewidentnego wroga.
Tylko jest, jest jeszcze jeden element. Federalna Rezerwa dodrukuje siedemset miliardów dolarów i to też ma duże znaczenie, bo tylko Federalna Rezerwa może sobie na taki luksus pozwolić, że o tyle pieniędzy będzie więcej w systemie amerykańskim.
Tak, no ten, tę pandemię trzeba skomentować tak jak Joe Biden wczoraj, czyli były wiceprezydent u Obamy, skomentował. On to nazwał prawidłowo, ktoś mu to napisał, sam na to nie wpadł, jak sądzę, że trzeba traktować tę pandemię tak jak sytuację wojenną. To jest wojna. I gdy jest wojna i fizyczne zagrożenie naszych obywateli, to stosujemy wszelkie dostępne środki, dostępne teraz, żeby ratować życie, a potem jak się wojna skończy, to się będziemy martwić długami, yy, zbyt wielką masą pieniędzy wydrukowaną i tak dalej, bo teraz walczymy o życie. Więc teraz walczymy o życie za wszelką cenę i dlatego Fed drukuje forsę.
I o tym mówił właśnie Independent Trader, że teraz drukuje się forsę, to nie po raz pierwszy i to wszystko ma skończyć się tym, że nie będzie gotówki na świecie.
No, bo no albo drukujemy forsę i będzie gotówka, albo <laughs> drukujemy forsę i, i jak nie będzie gotówki? Będzie, tylko będzie dużo pustego pieniądza, będzie go za dużo, albo będziemy musieli podkręcić, co po każdej wojnie się zdarza. Gospodarkę na szybko do takiego poziomu, gdy ludzie wrócą do normalnego życia, do normalnej roboty. Musi, będziemy musieli rozkręcić gospodarkę szybko do takiego poziomu, żeby nadrobić te puste pieniądze, żeby je wypełnić treścią. No ludzie, jak przejdzie we Włoszech yy, epidemia chińska, to się rzucą z powrotem spragnieni do restauracji, rzucą się z powrotem pić to swoje wino, do różnych rzeczy się z powrotem rzucą i te biznesy nadrobią zyskami to, co teraz w pustym pieniądzu się drukuje. Ta, plan Marshalla trochę tak działał, prawda? No, mamy takie oczekiwania, ale nie wiemy, co będzie. Na razie się zajmujemy wojną, która teraz trwa.
A jest teraz godzina osiemnasta trzydzieści dwa. Piosenka pierwsza była o czym, a druga będzie o czym?
No, pierwsza była o tym, że irlandzka whisky jest trująca w ocenie Amerykanów i nie dobry ma smak i w ogóle zły kraj pochodzenia powinno być z Kentucky. I jak ja chodziłem na Dzień Świętego Patryka do tego bogatego czeka, muszę sobie jego nazwisko przypomnieć. Bardzo miał irlandzkie, ale zapomniałem, nie, nie zapisałem sobie.
To nie wiedziałem, co z tym robić, bo tam on pilnował, żeby nic innego nie było. Jakieś było tam winko z sokiem rozmieszane dla pań, a poza tym to stała ta irlandzka whisky przymusowo. I ja kombinowałem różne koktajle na bazie whisky, żeby jakoś ukryć y, smak i zapach szmaty, która z whisky ciągnie. Y, I mam piosenkę pod to. Tutaj facet próbuje mieszać czokolatę, whisky and vanilla gin, czyli waniliowy gin znalazł gdzieś w dolnej szafce, dolał trochę do whisky i posypał czekoladą, żeby zamaskować smaczek i zrobił taki koktajl.
Bardzo go bolała głowa po tym.
To zależy, co, co będzie w trzeciej piosence. Ja mam sposób na to.